O, jaki fajny zagięty. Zastanawialiście się kiedyś, po co właściwie wykonujemy U S G brzucha i co lekarz je wykonujący może na nim zobaczyć? Częstymi wskazaniami do U S G brzucha są bóle brzucha zlokalizowane w różnych miejscach, na przykład w prawym podżebrzu, w lewym podżebrzu, w śródbrzuszu. Tak samo mogą być wskazaniem bóle w okolicy lędźwiowej, które mogą wynikać na przykład z kamicy nerkowej, którą możemy pośrednio zwizualizować w U S G. Weź wdech. Pierwszym narządem, który rzuca nam się w oczy, gdy tylko przykładamy głowicę do, do pacjenta, jest wątroba. Widzimy ją tutaj. Oczywiście, jako że wątroba jest bardzo dużym narządem, to staramy się obejrzeć ją w wielu różnych płaszczyznach, pod różnymi kątami, żeby zobaczyć cały jej miąższ i ewentualnie uchwycić jakieś patologie. Pomocną metodą jest założenie rąk za głowę, co pomaga nam rozszerzyć przestrzenie międzyżebrowe i dzięki temu lepiej zobrazować miąższ wątroby pomiędzy żebrami. Dobra, proszę zrobić z brzucha taki balon. O. To pomaga nam zobaczyć trzustkę. Pamiętajcie o tym, żeby na badanie U S G brzucha zgłaszać się na czczo, czyli przynajmniej po kilkunastu godzinach bez żadnego posiłku, bo jak coś zjemy, to gazy jelitowe zalegające w jelitach będą zasłaniać nam obraz. Ultradźwięki nie lubią się z powietrzem. Kolejny powód, dla którego warto być na czczo, to to, że po jedzeniu pęcherzyk żółciowy się obkurcza i jest w zasadzie wtedy nie do oceny. Podczas U S G brzucha oceniamy także nerki pod kątem jakichś ewentualnych zmian ogniskowych, czy kamieni, złogów, zastoju moczu. Kolejny narząd, który oceniamy, to śledziona. Sprawdzamy, czy nie jest ona powiększona, czy nie ma w niej jakichś zmian ogniskowych, ewentualnie czy nie mamy dodatkowych śledzion, co również często się zdarza. Czy boli, jak pana badam?
Jest okej.
U S G jest badaniem bezbolesnym. Oceniamy również aortę oraz pęcherz moczowy i ewentualnie gruczoł krokowy, czy nie jest powiększony. Badanie U S G jamy brzusznej jest badaniem refundowanym przez N F Z. Lekarz pierwszego kontaktu, jeżeli widzi wskazanie do tego badania, może Ci je zlecić za darmo. Pacjenci Jutro Medical z Warszawy mogą wykonać U S G brzucha w placówce przy ulicy Powązkowskiej, natomiast pacjenci z innych miast mogą je wykonać w placówkach partnerskich.